Stoją na straży bezpieczeństwa, niosąc pomoc i ratunek. Druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Piekiełku nie tylko uczestniczą w akcjach ratowniczo-gaśniczych, ale też od blisko dwudziestu lat inicjują wiele akcji charytatywnych.
Jednostka O S P Piekiełko powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Po trzech latach kupujemy pierwsze mundury. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, a więc w piątym roku działalności, mamy już sztandar. Rok później wiosną z Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w formie darowizny otrzymujemy samochód. Jest to wysłużony rokar, który latem podczas powodzi stulecia bardzo się przydał.
O swojej działalności na rzecz lokalnej społeczności, a także o pomocy, która trafia również poza granice naszego kraju, rozmawiano na spotkaniu podsumowującym ich dotychczasowe dokonania.
Krytyki jest bardzo dużo, ale po prostu robimy, y, swoje. W niektórych przypadkach jest ciężko, ale radość później z poniesionej, zaniesionej pomocy jest naprawdę obfita, ogromna i to nas cieszy. To nas cieszy, gdy ktoś jest zadowolony z naszej pracy. No przecież jako strażacy jesteśmy po to. Jest tak, mówię, jesteśmy przygotowani do działań bojowych, jesteśmy przeszkoleni, posiadamy wszystkie jakby certyfikaty do tego, żeby działać bojowo, ale poza tym jeszcze pomagamy innym w formie materialnej. Chorym, niepełnosprawnym, pogorzelcom i innym.
Wiele ciepłych słów druhowie kierowali pod adresem wszystkich tych, którzy wspierają ich działania. Dziękowali samorządowcom, firmom i prywatnym osobom, bez których, jak mówili, nie mogliby z tą pomocą docierać do najbardziej potrzebujących.
Za każde właśnie wspieranie bardzo dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
List gratulacyjny od druhów z Piekiełka z podziękowaniami trafił również na ręce naszej redakcji. My z naszej strony życzymy im dużo wytrwałości w realizacji misji, którą realizują od blisko trzydziestu lat.
Jesteście jedynym O S P w powiecie limanowskim, który nie posiada remizy. Jak sobie z tym też tak naprawdę radzicie?
No właśnie, e, chcielibyśmy mieć tą remizę. No wierzę w to mocno, że, e, w przyszłości i to bardzo niedługiej tą remizę będziemy mieć. No wypada już, e, mieć, bo przecież dwudziesty pierwszy wiek. A tak to radzimy sobie, bo jest to, mamy blaszak kupiony w tym zagłębiu tutaj naszym <laughs> producentów garaży. Trzymamy tam samochód, sprzęt. No i tyle, no i tyle. Sprzęt, tak mówię, zakupiliśmy w dziewięćdziesięciu procentach za własne pieniądze. I sponsorów, którzy, y, widząc nasze działania, wsparli.
Druhowie korzystają z garażu, mają również korzystają ze szkoły podstawowej w Piekiełku. Sprawa jest otwarta, tych potrzeb na terenie Piekiełka w zakresie zarówno modernizacji szkoły podstawowej, o co zabiegamy, czy też kanalizacji wodociągów, czy również remizy jest dużo. Będziemy starali się nadać odpowiednie priorytety. Natomiast chciałem zapewnić, że jak chodzi o, o działalność tą bojową, ratowniczo-gaśniczą, Ze strony samorządu gminy Druhowie zawsze mogą liczyć na wsparcie.
Jest pan dumny z druhów z Piekiełka?
Ale oczywiście, bo z jednej strony tak jak się patrzy na tą działalność około właśnie em, strażacką, czyli, czyli też em, bez, bezpieczeństwo, zadbanie o bezpieczeństwo tu, tu lokalnie, czy też w powiecie mieszkańcy czują się przez to bezpiecznie, jak mają już strażaków e, i zawsze chętnych właśnie nieść tą pomoc tak najszybciej. A z drugiej strony właśnie te, te wszystkie akcje charytatywne, to jest właśnie wspaniałe, taki dodany właśnie, dodana wartość, gdzie otwartość właśnie na ludzkie potrzeby, na ludzkie nieraz też, też niedostatki. Wiele tych akcji odbyło się charytatywnych i, i rzeczywiście jest to taka jedna chyba jednostka tak bardzo za, właśnie zaawansowana w pomoc i, i, i w dbałości o drugiego człowieka. I, i, i to jest bardzo cenne i z tego bardzo jako gospodarz się oczywiście cieszę i cenię tę jednostkę. Oczywiście wszystkie jednostki powiatu limanowskiego, ale szczególnie tą chociażby z tych właśnie względów.
Panie wójcie, jak można by było podsumować y, pracę O S P Piekiełka?
O, myślę, że w samych superlatywach. Przede wszystkim chodzi o działalność na rzecz bezpieczeństwa, ale tutaj na szczególne no, uwagę zasługuje działalność charytatywna, bo w tym przypadku O S P Piekiełko ma ogromne zasługi. Ta działalność charytatywna na rzecz mieszkańców gminy Tymbark, ale również ta działalność wykracza poza gminę Tymbark, poza Limanowszczyznę, a także poza granice Polski. Także w tym miejscu należą się druhom strażakom, naczelnikowi, panu prezesowi wyrazy uznania i podziękowania za tę działalność na rzecz osób najbardziej potrzebujących.